B D O, czyli czy ścinki ze szwalni można przekazywać osobom fizycznym? Jeśli prowadzisz szwalnię i nazbierało Ci się sporo ścinek, które zaczęły zalegać na magazynie, słyszałeś gdzieś, że można je przekazywać osobom fizycznym i zastanawiasz się, czy na pewno, to nie mam dla Ciebie najlepszej wiadomości. Lepiej jest założyć, że nie. Co prawda w rozporządzeniu w sprawie listy rodzajów odpadów, które można przekazywać podmiotom, osobom fizycznym, figurują odpady z przetworzonych i nieprzetworzonych włókien tekstylnych, które można by przekazać osobom fizycznym do przekazywania drobnych napraw i konserwacji. Natomiast lista, lista ilość tych odpadów to dwadzieścia kilogramów. I w samym tytule tabeli wskazany jest tylko suchy zapis, ilość odpadów możliwych do przekazania. Część osób interpretuje, że za jednym razem dwadzieścia kilogramów, więc ładnie zejdą z magazynu. Natomiast w części wstępnej rozporządzenia przed opisem tabel zostało doszczegółowione, że jest to ilość na rok na osobę. W związku z czym, jeżeli jest to ilość, która powstała w procesie przemysłowym, to potrzeba by naprawdę dużej ilości osób zadeklarowanych jako chętne do łatania sobie ubrań czy innych elementów wykonanych z materiału, gdzie mogły się przydać, co niespecjalnie jest realne i prawdopodobnie zdecydowanie wyższe zaangażowanie będzie należało poświęcić na ich poszukiwanie niż koszt przekazania uprawnionemu odbiorcy.